Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Devil May Cry 3, w którym zajmiemy się 16. misją. Dosyć ciekawą. Tak, dzieją się cuda, Dante zmienia. Demoniczna energia powoli zaczyna wydobywać się ze świata demonów. I pojawia się ich również trochę.
Now this is what I'm talking about.
<laughs> Tak jest. No i zaczynajmy już misję 16, Win or Lose, czyli przegrana lub wygrana. Czy w sumie było odwrotnie. Dobra. Więc na początek tak, styl Zord Master jest ok, jak na razie. Ekwipunku i raczej innych rzeczy nie muszę raczej sprawdzać, bo nie sądzę, żebym zużył itemy w poprzedniej misji. Tak, mamy całkiem sporo, 3 Devil Stary. No jest bardzo dużo itemów. Co najwyżej mogę sobie jeszcze wydłużyć pasek życia o kolejny kawałek. Co w sumie przydałoby się, ale z jednej strony ja wiem. Może przedłużę sobie możliwość bycia demonem. O kolejny symbol. Może się przydać, więc zaczynajmy misję. I znajdujemy się w takim oto ciekawym pomieszczeniu, w którym będziemy teraz musieli zdobyć dwa tajemnicze kamienie, aby móc otworzyć drzwi. Pierwszy z nich znajdziemy, kiedy pójdziemy w prawo. Niebieskimi drzwiami. No i oczywiście tutaj na drodze pojawią się kolejne demony, które będziemy musieli oczywiście pokonać. Dobra, wcisnął mi się D-pad w prawo. Dobra, najpierw muszę uwalić tamtego strzelającego. Dobra. Kiedy tamtego już ubijemy, możemy śmiało się zająć tymi. Wow! Oż ty gnido jedna. Dobra, wszystko? Wszystko. Przywaliłem je, skubaniec jeden. No i już troszeczkę gorsze noty za damage będą. Dobra. Teraz musimy przyjść tutaj. No i tutaj znowu pojawią się demony. Czerwone latające plus kolejne strzelające. I co ciekawe, te strzelające zbroje właśnie mogą się jakby łączyć z tymi czerwonymi latającymi. <laughs> Nie pamiętam, jak one się nazywają. W sumie zawsze można to sprawdzić, ale prawdę mówiąc, zbytnio mi się nie chce. No i tutaj musimy niestety rozwalić wszystkie te demony. Wow! Dobra, atakują nas tutaj. Coraz <laughs> szybciej i więcej. Dobra. Kolejny. Wow, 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 dwa na raz.
Dobra, tamten nam nic nie zrobi. Więc teraz możemy się zająć tym. Tego, tego, tego. Dobrze. Dobra, tego teraz trzeba wykończyć. Te właśnie zbroje mogą strzelać tymi czerwonymi. Mogą się im zamienić po prostu w strzały, co jest dosyć wkurzające. Dobra, i rozwaliliśmy wszystko. W końcu. A mi dowaliły, kurde. Straszne. Dobra, przejdźmy dalej. I zaraz zobaczmy. A, nie mam żadnych Blue Orb fragmentów. A szkoda, szkoda, bo dzięki nim gdybym miał chociaż 3, to bym mógł jeszcze zdobyć kolejnego Blue Orba w tej misji. Dobra, ale tak, mamy tutaj znowu jakiś <laughs> żyrandol z kośćmi, który musimy rozwalić. Najpierw właśnie na niego wskoczyć i poatakować go od góry. Tak, kiedy go rozwalimy, odblokujemy dodatkowe przejście. Dobra, i tutaj będziemy mieli niezbędny do przejścia dalej kamień, a jest nim Golden Sun. No ale po zdobyciu Golden Suna pojawiają się tu demony. Kolejne nowe pionki, tym razem jest to wieża. Na wieży trzeba być ostrożnym, bo one atakują właśnie czterema promieniami. W tamtą stronę, tam jest wieża. Więc będziemy musieli pokonać wieżę. One atakują właśnie tylko laserami. Wow, no myślałem, że ją rozwalę. No niedużo brakowało. Dobra, i tu już się pojawiają kolejne pionki, tym razem wieża i to. No na wieżę trzeba być ostrożnym. Ten atak jest bardzo prosty uniknąć, wystarczy podskoczyć i w sumie to wszystko. <laughs> Tylko tym razem niestety mi się nie udało. Dobra, rozwaliliśmy wieżę. Jedną. Teraz jest jeszcze druga. Dobra, rozwaliliśmy jednego pionka. Została jeszcze wieża. Dobra, już nie została żadna, jeszcze jedna. Dobra. Dobra, podemonizujemy, mamy teraz wyższy poziom. Dobra, tak, na spokojnie troszeczkę. Wszystko? Wszystko. No i tutaj też mamy taką bardzo fajną, sekretną misję, która prosi, aż żeby się zrobić. Jest ona tutaj. Ona jest naprawdę bardzo prosta, nawet jeżeli nie jesteście zbyt doświadczonymi graczami, na pewno dacie ją radę zrobić. To jest po prostu taka prosta łamigłówka, dobra. Kiedy przyjdziemy tutaj, nie mamy już więcej demonów.
Możemy sobie przejść, wrócić się w sumie śmiało dalej. No i kiedy się wrócimy, znów będą się pojawiały demony. A je się fajnie, przyjemnie rozwala, więc tutaj bez większych problemów raczej sobie z nimi poradzimy. Tak, ładnie, styl trzeba nabić. O, na 3 aż stylish. Dobra, White Orb wpadł fajnie, odnowiło nam to poziom na demona. No i już rozwaliliśmy wszystko, ale mamy stylish, więc ładny styl na pewno nam wpadnie tutaj za rankingi. Dobra, więc tak, możemy tutaj teraz umieścić naszego Golden Suna. Tak, jedno przejście, znaczy no i fragment, czy jeden z kamieni, o, do przejścia już mamy. Teraz pozostają do zdobycia kolejne. Tak, i tu mamy kolejnego demona strzelającego, ale tego rozwalimy tutaj śmiało, możemy się pobawić z tymi tutaj. A nie, jeszcze jedna zbroja jest. No to ją też skosimy od razu. Dobra, tutaj jeszcze ten demon, tutaj kolejny się pojawił. Tak jest, tutaj zniszczyć trzeba wszystko. A tamten nie chyba nie sięgnie, ale dla pewności podskoczymy. No, dawaj. Dobra, jeżeli pójdziecie tam, tam dalej macie drzwi, tam będzie Vital Star, znaczy Demon, <laughs> Devil Star do zdobycia. Mi on jest niepotrzebny, bo mam ich naprawdę pełno. Pokażę wam, co trzeba zrobić tutaj. Tu trzeba, są kolejne dwa jakby klatki z kośćmi i nie tylko. One odblokują nam kolejne dojście do kamienia. Co musimy zrobić? Musimy je tak rozruszać, żeby latała jedna w tę stronę. Nie wiem, czy to teraz zadziała. Muszą się zderzyć. Kiedy one się zderzą, kiedyś pamiętam, tyle kombinowałem, żeby zobaczyć, co trzeba zrobić, ale w końcu się udało. I kiedy się zderzą, odblokowuje nam się przejście do kolejnego kamienia, który umożliwi nam przejście dalej. Jest to Onyx Moonshard tym razem. No i kiedy zdobędziemy go, pojawią się tutaj kolejne złe demony. Bardzo złe. Wow. Tak jak mówiłem, bardzo złe. Niedobry demon. Wow. Ich ataki są naprawdę do uniknięcia. No, chodź tu. Wow, teraz zrobiłem błąd. Nie miałem nie podskakiwać.
Tak można i fajnie tłuc. Kurde. Gdzie on jest? Dobra, to musi odnowiła tarcza. Dobra, jeden padł. Dobra, drugi też padł. Tylko żeby orby mi wpadły. Kurde, orby gdzieś tam się chyba zostały. A, szkoda. Coś tak mam 33 tysiące. No ale dobra. Dobra, teraz tu znowu będą demony. Te zbroje, patrzcie, jak one uciekają. Dobra, te zbroje trzeba rozwalić najpierw, bo one są wkurzające. Wow! Kichnął skubany. <laughs> Kurde. Jak mógł na mnie kichnąć? No cóż, za damage może nie być najlepsza nota dzisiaj. Dobra, wszystko? Nie, tam coś chyba jeszcze zostało. Taki z ciebie cwaniak. To tylko kichać na odległość potraficie. Dobra, jeden rozwalony, mamy sweetaśny poziom i wszystko. Dobra, więc wracajmy się. No i kiedy mamy już wszystkie potrzebne nam kamienie, możemy sobie przejść dalej. Cyk, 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 wszystko się fajnie, pięknie otwiera. No to lecimy. No i teraz mamy tutaj pełne demonów pomieszczenia, które najbezpieczniej jest po prostu ominąć. Chociaż to tak naprawdę nie jest proste do zrobienia. Dobra, tu musimy wyskoczyć. A tu musimy czym prędzej przelecieć do tych drzwi. Po prostu lecimy, żeby mieć dobry czas. Dobra, teraz musimy skoczyć tu, przejść tym mostkiem. Teraz ważny moment, żeby nie spaść tam na dół. My się wrócimy do tego pomieszczenia, gdzie był ten jeden z kamieni. I musimy wejść tu. Kiedy przejdziemy tutaj, znów tutaj się pojawią tym razem pająki. I nie tylko. Bo jeszcze są te paskudne chmurki. Oczywiście tego pokonywać nie musimy. Możemy sobie przejść dalej. Będziemy mieli przynajmniej dobre noty za czas. Tutaj nie podchodzimy do tych kółek zębatych, bo one nas mogą trochę poranić. Musimy iść tutaj. Kiedy zajdziemy tutaj, tu będziemy mieli jakiś przedmiot. Nie pamiętam dokładnie, co było, ale to jest Vital Star S. Proszę bardzo.
No dobra, więc teraz sobie zmienimy styl, bo będzie nam potrzebny styl Trickster. Chociaż Gunslinger też byłby dobry do tej misji lub Quicksilver, ale ja tutaj na Tricksterze najlepiej sobie tutaj radzę. No i kiedy przyjdziemy tutaj, no i kawałek tutaj, mamy cutscenkę w biblioteczce. Widzimy Mary Lady. Mary Lady zmęczoną.
What's wrong? You tired? Then stand back. I'll take care of this.
No, you stand back!
Wow, strzał w brzuch.
I told you, you can't do it. Don't you get it? This is not a human's job.
You're the one who doesn't get it! It's not something you can reason with. It has nothing to do with me being a human and you being a demon. I'm driven by the inability to forgive him! My soul is screaming, demanding me to kill him! That's enough motivation to keep me going.
Tak.
Besides, this is my family matter. You should stay out of it.
Lady chce zabić niestety swojego ojca,
Okay, lady. I get the picture now, but I can't just sit back and watch either.
no ale nasza postać na to jej nie pozwoli.
I'm pretty pissed at him too, you know.
Także Dante rzuca jej wyzwanie.
Now, get out of my way, or there'll be some consequences.
Kto wygra, to idzie.
Fair enough. I wasn't planning on letting any demons live anyway.
Więc teraz będziemy mieli walkę z ciekawym bossem, jakim jest właśnie Lady.
Not even one.
Więc walka zapowiada się dosyć ciekawie. Walka z Lady jest dosyć denerwująca, chociaż w sumie prosta. Więc lecimy. Gdzie jesteś, Lady? Ona się lubi tutaj ukrywać, więc to jest w sumie jedna z większych trudności. Ona gdzieś tam chodzi. Słyszymy, że gdzieś jest. Tam gdzieś jest. Wow, strzał, nie udało mi się go uniknąć. Tak właśnie, dlatego wybrałem Trickstera, bo dzięki niemu będziemy w stanie robić szybkie uniki. Kiedy szybko przygotowuje się do strzału z bazuki, można go łatwo uniknąć. Trzeba uważać, kiedy przenosi się za pomocą lin. Dobra. Wow, co to było? Dobra. Ach, kurde. Było blisko, dobra, demon. Musimy odnowić troszkę zdrowia.
Dobra, teraz będzie podrzucać miny. Z opóźnionym zapłonem. Gdzie ona jest? Tam jest. A teraz tam jest. Wow, dostało nam się znowu. Dobra, Lady, gdzie jesteś? Dobra, tam jest. Dobra, ładuję swoje magazynki. Zabraliśmy już połowę życia do Lady. Ona nam też jednak troszkę zabrała. O kurde, sunąć się trzeba. Dobra, kiedy rozkłada te miny, też można właśnie ją fajnie zaatakować, tylko trzeba natrafić na odpowiedni moment. A tam jest. Gdzie jesteś, Lady? Wow, znowu. Dobra. Troszeczkę ją poaatakowaliśmy.
Are you scared?
Wow, teraz będzie atak z pociskami balistycznymi. Bo taki też może. <laughs>
It's over.
Tak, to było to. Wow. Kurde, ładuję magazynki. Jest okazja, żeby uderzyć.
Are you scared? It's over.
Dobra. Już podłapałem, o co chodzi. Ustrzel Dante, ustrzel, ustrzel. Jest! Dobra, rozwaliliśmy Lady. Obeszło się bez Vital Starów, więc SK za itemki. Niestety za damage spadnie słaby ranking, za czas myślę, że będzie w miarę dobrze. Z orby może być średnio. No tak, i niestety.
I'll take care of him.
Lady się nie udało. Za to nam
Why do you care so much?
przyjdzie zakończyć sprawę z Arkhamem.
This whole business started with my father sealing the entrance between the two worlds.
And now, my brother's trying to break that spell and turn everything into Demonville.
Tak, więc również
This is my family matter too.
sprawy rodzinne.
Quite frankly, at first, I didn't give a damn. But because of you, I know what's important now. I know what I need to do.
Także...
Wait.
A, coś jeszcze.
Trust me, I'll make things right for you. That's what my soul is telling me to do.
Use this.
How much is it gonna cost me?
You can give me your name.
<laughs>
Dante.
Czyli tak. Broń za imię.
Dante.
<laughs>
Please. Free my father.
I will, lady.
Tak, więc miło się zrobiło, ale czas ruszać dalej. No. Więc tak, Lady zostaje, my idziemy. I co dalej? Dostaliśmy nową broń. Jaką jest Kalina N. Fajna broń od Lady. No i teraz musimy przejść dalej. Znów mi się coś wcisnęło. Tak, musimy przeskoczyć przez te tutaj wyskocznie. Prosto pod drzwi. I gdy nimi przejdziemy, kończy się misja. Więc tak, podsumujmy 16. misję w Devil May Cry 3. Czyli tak, to są przeszliśmy 13 minut, co jest na ranking S. Orbów zdobyliśmy na ranking S. Stylish mamy na ranking A i damage mamy na ranking D. Więc łącznie jeszcze itemy S. Czyli w sumie podsumowując, i tak mamy A. 3 S w jednej misji. Chyba tego jeszcze nie było. No cóż, gdyby ten jeszcze ranking był może na chociaż A, to też byśmy mieli S, ale cóż, trudno. Więc zapiszmy grę, mamy ładny dodatek do tego wszystkiego. No i to już to wszystko w dzisiejszym filmie. Ja z wami się żegnam. To do usłyszenia w kolejnych filmach serii Devil May Cry 3. To cześć!